Ja bym się w ogóle tymi terminami nie przejmowała, gdyby nie wymagania regionalnych programów operacyjnych, a nie agendy cyfrowej. O agendzie to w ogóle zapomnijmy, bo pierwszy termin, który ona nakłada, to jest 2013 rok i 100% internetyzacji kraju. Na dowolnym poziomie szybkości, ale 100% internetyzacji. Już wiadomo, że go nie osiągnęliśmy. 2015 jest o tyle terminem trudnym, że musimy rozliczyć pieniądze do tej daty. I jeżeli nie zbudujemy tych sieci, no to niestety te pieniądze będziemy zwracać. Cały czas mam nadzieję, że więcej niż 50% tych środków zostanie jednak zagospodarowanych. Żeby tak się stało, do końca tego roku muszą być podpisane wszystkie kontrakty i to powinno przyświecać wszystkim uczestnikom tej gry. Natomiast agenda cyfrowa z 2015 rokiem wiąże jeszcze ten wymóg, żeby całe społeczeństwo miało 30 mega. No to jest również mało osiągalne, ponieważ do tej pory skupialiśmy się w całej perspektywie budżetowej 2007-2013 nie na budowaniu 30 mega, tylko na budowaniu co najmniej 2 mega. No i ambitni, na przykład Małopolska i inne regiony, postanowiły w swoich dokumentach, że będą budowały 8 mega lub 6 mega i zostały w tamtych latach przez Komisję Europejską mocno ścięte i przywołane do porządku, że program służy do tego, żeby budować 2 mega. A zatem no, trzeba przyznać, że nie są kompatybilne te wszystkie programy i oczekiwania Komisji Europejskiej. Dlatego też realizujmy agendę dla własnego dobra, ale nie przejmujmy się nią tak, jakby to było Pismo Święte. Akurat Mazowsze ma najwięcej pieniędzy z programów operacyjnych. Teren nie jest tak trudny, jakby się wydawało, jak na przykład warmińsko-mazurskie, więc moim zdaniem jest duża szansa i widzę, że jest przyspieszenie, że jednak ten projekt przynajmniej w znacznej części zostanie zrealizowany. Komisja Europejska pocieszyła nas ostatnio, mówiąc, że jeżeli w ramach tych programów operacyjnych powstaną spójne sieci, które będą zdolne do samodzielnego funkcjonowania, to ona rozliczy nawet takie sieci fragmentaryczne, a nie tylko stuprocentowe.